No dzisiaj sprawdzę, jak startuje prostownik na Warcie sto dziesięć rozładowanej do jeden dwadzieścia. Napięcie ma jak widać. No i zobaczmy ten prostownik, co się dzieje na początku. Tu mamy jedenaście, siedem. No i ok. Zobaczymy następny. No i mamy kolejny. Nie wiem, czy to jest adekwatne do czegokolwiek. Ten ma zakres do siedmiu amperów. No i zobaczmy, co tam będzie się działo. Ile tam mamy? No słychać, że pracuje. Mamy cztery, sześć. Ło. O, i się wyłączy. Ma coś takiego, że jak się przesadzi, to ma jakieś zabezpieczenie. sześć, siedem, osiem. No tutaj zakres ten mu się już skończył. O. Czyli tutaj w roku dziewięćdziesiątym pierwszym już przemyśleli, żeby to zabezpieczyć. On ma tylko tu tam bezpiecznik sieciowy. No i się wyłączył, nie działa. Teraz trzeba go wrócić z powrotem, wyłączyć. No i powinien zadziałać. No dobra. To ten mamy. No to, to jest właśnie, właśnie coś takiego. Taka konstrukcja. No i dobra, szukamy następnego. No teraz mamy coś, coś, coś innego, czyli B N S. I tak, to jest podtrzymanie. No oczywiście ten amperomierz oszukuje.
Dwa. No i tyle. On się zagrzeje i się wyłączy bezpiecznik, bo ma automatyczny. O właśnie. No takie są możliwości tego prostownika. On wystyk, załączył się. No gdzieś tutaj będzie sobie chodził, chodził do, aż osiągnie napięcie piętnaście i pół i przełączy się na rezystor. No to mamy takie coś. Szukam dalej. No i mamy kolejny. No oczywiście to nie jest to, to nie jest to co widać, to jest ładowarka. On jest przerobiony na ładowarkę, jest moduł z A V T. I, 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 i co? On dość dziwnie działa. Może to będzie bardziej widać tutaj. No ale dziewięć, dziewięć amperów daje. Już przekręcę go do... A on jest przekręcony do końca. Czyli tak, tu mamy dziesięć, tam mamy osiem, osiem. No możemy ten prąd zmniejszać. Właściwie on sobie mierzy tam co jakiś czas to napięcie. Tylko to tak nie do końca wszystko działa jak powinno, bo tak, tutaj mog-, mogę sobie teraz zmniejszyć ten amperaż tym potencjometrem w jakimś tam zakresie, powiedzmy pięć. No tutaj mamy cztery ileś. No ale działa to jak widać. Czyli to takie, takie coś. A, i jeszcze mam jeszcze jeden prostownik. No mamy tutaj starą Mazdę.
jedenaście osiem, dwanaście cztery. Właśnie, nie wiem, co zrobić z tym nieszczęsnym wskaźnikiem. No ale tak, tu odkręcimy do końca. Znaczy do końca, na minimum. I załączymy to. No i mamy tak. Pokazuje ampery. No to ampery by nam się zgadzały. Tutaj mamy jeden sześć i tak dalej. Co z napięciem? dwanaście. No oszukuję. No ale dobra, jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Jedziemy. No i to jest szczyt. Szczyt możliwości albo koniec zakresu. Czyli dziewięć, dziewięć, dziewięć i sześć dziesiątych ampera. No to tak działa Masta Roberta. No i dwanaście, dwanaście siedem, tam mamy dwanaście osiem, to by się tak mniej więcej zgadzało. Jakiś skok jest spory. No. No to tyle mam prostowników pod ręką. No mam jeszcze Patryka prostownik, ale on ma nieprzylutowane przewody. No tam to będzie, będzie ciasno. No tak, ten prostownik jest nieskończony, niepodłączony. E, robi się tu ciasno, ale jeszcze trochę będzie trzeba upchnąć w niego. E, nie wiem, co to miało znaczyć, takie mie- mierzenie startu prostowników przy rozładowanym akumulatorze, czy coś to powie nam, czy nie powie. Takie spontaniczne coś. Na razie.